Dzień dobry, pojawiam się u Was w przedostatni dzień roku. Jakżeby mogło być inaczej? Oczywiście, że z książką. A w moich rękach książka od wydawnictwa P W N, człowieka, o którym mieliśmy już okazję rozmawiać na pokładzie Rozmawiam, bo lubię. Przypomnę, że spotkałyśmy się z Joanną Flis, psycholożką i psychoterapeutką, przy okazji książki Gdy życie zdaje się nie mieć sensu Viktora Frankla. I wówczas ta nasza rozmowa toczyła się wokół frustracji egzystencjalnej, rozmawiałyśmy o poszukiwaniu nadziei i pojawił się też taki bardzo ważny temat jak branie odpowiedzialności za swoje życie, co jest wyrazem naszej dojrzałości. Viktor Frankl, czyli austriacki profesor neurologii i psychiatrii, twórca logoterapii, czyli tej metody, która polega na poszukiwaniu sensu. Człowiek bardzo wiarygodny w tej dziedzinie, ponieważ przeszedł przez obóz koncentracyjny i jak sam wielokrotnie podkreślał, nawet w tym piekle, jakim bez wątpienia był obóz koncentracyjny, nigdy nie stracił wiary w sens istnienia. A dziś w moich rękach książka Psychoterapia na co dzień. To jest książka, która jest zapisem wykładów radiowych Frankla, które pojawiały się na antenie radiowej w latach pięćdziesiątych. I myślę, że warto podczas lektury mieć z tyłu głowy tę świadomość, że są to wykłady z lat pięćdziesiątych, bo przez te kilkadziesiąt lat y, zmieniło się też sporo i w psychiatrii, i w neurologii, i w psychologii. Ta wiedza się znacznie poszerzyła, więc tutaj odnotowujemy pewien moment w historii, ale jednocześnie myślę, że taka baza jest cały czas niezmienna, czyli chęć pomocy człowiekowi w nazwaniu, w ułożeniu w sobie emocji, wyrwania go z takiego rodzaju bezsilności. O czym pisze Frankl w Psychoterapii na co dzień? I już Wam mówię, mam tutaj taką specjalną ściągę, zanotowałam sobie najważniejsze dla mnie tematy. Każdy oczywiście, zawsze to podkreślam, filtruje książkę przez siebie. Po raz kolejny wraca ten temat pustki egzystencjalnej i przypominam, że te wykłady Frankl wygłaszał w latach pięćdziesiątych i już wówczas pisał o ludziach sobie ówczesnych, jako o ludziach, którzy zdobyli już pewną stabilność materialną i paradoksalnie w tym momencie, kiedy wydawałoby się, że mają wszystko, w sensie takiej, takiej bazy materialnej, odczuwają pustkę egzystencjalną, odczuwają brak poczucia sensu. Wskazuje też na to, że człowiek nie ma czegoś takiego tak silnego jak instynkt zwierzęcy, który w pewnym sensie mu ułatwia życie, bo pokazuje, wręcz wymusza pewne zachowania, bo ten instynkt jest tak silny. Pisze o zaniku tradycji i pokazuje tego człowieka, który nagle no, stąpa po takim bardzo niepewnym gruncie, bo musi podejmować setki decyzji, bo ma takie poczucie, że nie ma żadnej stałej. I ta pustka egzystencjalna jest takim tematem, który wielokrotnie jak refren wracał Viktora Frankla. Jednocześnie mówi o tym, jako twórca logoterapii, że sens nigdy nie może być komuś nadany, podsunięty, dany na tacy, tylko każdy z nas ten sens musi znaleźć dla siebie. Pisze też o takim To było dla mnie bardzo ciekawe. Jest takie zdanie, kiedy mówi, że w każdym zwątpieniu, w każdym kryzysie, który się w nas pojawia, wiadomo, że one się pojawiają w bardzo różnych okolicznościach i z różnych powodów, że w każdym takim zwątpieniu, za nim gdzieś pod podszewką, jest gloryfikowanie, absolutyzowanie jednej wartości. I ja wiem, że na razie to brzmi tak bardzo naukowo, skomplikowanie, ale też Frankl przekłada te takie mądre, naukowe zdania na proste konkrety, prostą opowieść zrozumiałą dla każdego. No i weźmy jeden z takich przykładów. Wyobraźmy sobie osobę, która przez całe życie marzyła na przykład o posiadaniu wielodzietnej rodziny, a tymczasem nie udaje się znaleźć partnera, nie ma dzieci, został przekroczony ten wiek, kiedy można mieć dzieci. No i mamy sytuację takiej totalnej rozpaczy. A jednocześnie Viktor Frankl też pyta, czy ten sens życia to jest faktycznie tylko to, że jesteśmy tu tylko po to, żeby założyć rodzinę i nic więcej się nie liczy. Pokazuje, że ten cel czasami trzeba przeformułować. Mówi też o pacjencie, który na skutek choroby traci nogę, jest po amputacji, jest w rozpaczy, ale znowu, znowu mówi, czy nie spłycamy za bardzo zagadnienia, rozumiejąc oczywiście rozpacz konkretnego człowieka, no bo trochę jakbyśmy przyjmowali, że jesteśmy tu tylko po to, żeby pewnie dwoma nogami stąpać po ziemi, a inny rozwój sytuacji to już jest absolutna katastrofa. Pokazuje, żeby ten cel w zależności od sytuacji, od tego, co nam podsuwa życie, życie bywa brutalne, że tą naszą misją, zadaniem jest ciągłe przeformułowanie, że być może za taką głęboką rozpaczą, kiedy coś nam nie wychodzi, stoi to, że za bardzo upatrujemy sens tylko w jednej z wielu możliwości. Jeżeli ta jedna nie wyszła z różnych powodów, szukajmy czegoś innego. Nie, nie może, żeby, to jest taka trochę mobilizacja do tego, żeby się nie poddawać, żeby szukać, żeby brać odpowiedzialność za swoje życie. Bardzo jakoś jest mi to bliskie z takim myśleniem, że nadzieja w ogóle, no w języku polskim to jest oczywiście rzeczownik, ale że ta nadzieja jest działaniem jednak, czyli trochę taka czasownikowa jest, wymaga urzeczywistniania, czyli szukania, upatrywania tego sensu w wielu możliwościach. To jest jeden z wielu tematów, które znajdziecie w wykładach Frankla. Wygłasza też takie zdanie, które brzmi trochę tak dydaktycznie, ale zatrzymajmy się przy nim. Wychowanie powinno być nastawione nie tylko na przekazywanie wiedzy, ale na doskonalenie sumienia. Brzmi tak trochę pompatycznie, ale gdyby zdjąć tę pompatyczność, to bardzo dużo się za nim kryje, bo myślę, że stawiamy oczywiście na wiedzę, to jest ważne, ale Frankl też mówi o tym, jak szalenie ważna jest empatia, ale też jak szalenie ważne jest sumienie, czyli ta zdolność do tego, żeby mieć w sobie odwagę, żeby zaprotestować w sytuacjach, które nie są zgodne z naszym systemem wartości. On zresztą opowiada w bardzo ciekawy sposób o masie, która no, jeżeli są w tej masie jakieś indywidualności, od razu chce je przyciąć do jakiegoś schematu, bo trudniej jest po prostu zarządzać taką społecznością, w której ktoś jest indywidualnością.
I pisze wprost, że sumienie czyni człowieka zdolnym do sprzeciwu i pokazuje takie ryzyka, jeżeli nie będziemy tego swojego sumienia używać, jak łatwo ulec konformizmowi, jak łatwo poddać się różnego rodzaju totalitaryzmom i myślę, że to są takie zagadnienia, o których on opowiadał i pisał w latach pięćdziesiątych, a cały czas są szalenie aktualne. Pisze też o takiej rzeczy, przyznaję, że wcześniej o tym nie myślałam, chociaż kiedy sobie to wypowiedziałam na głos, to wydaje się oczywiste, że często psychiatrzy, pisze o tych swoich czasach, na przykład w latach pięćdziesiątych, zmagają się przy spotkaniu z pacjentem z takimi pytaniami, które nie są już czysto natury medycznej, ale wręcz filozoficznej, no bo pytanie o sens życia to jest zdecydowanie takie pytanie natury filozoficznej. Pisze między innymi też o tym, żeby się przyjrzeć, w jaki sposób przyglądamy się rzeczywistości, jak często oceniamy innych, tak generalizując, czyli bo Polacy to zawsze, bo oni to coś tam i takie uogólnienia często powodują, że my tak podświadomie chcemy się wyłączyć z ogółu. A co jest naszą odpowiedzialnością? To są często niewygodne pytania, ale warto się im przyjrzeć. Opowiada też o sytuacji starszych osób, które przechodzą na przykład na emeryturę i mówi, że nie jest rzadkością, że właśnie wtedy przychodzi kryzys psychiczny, bo człowiek przestaje się czuć się potrzebny, stąd też to budowanie wspólnoty, obudowywanie się takim bezpiecznym kokonem ludzi jest szalenie istotne. Tam pada zresztą takie zdanie, że drzwi do szczęścia otwierają się na zewnątrz, co wymaga znowu ruchu, wyjścia do ludzi, inicjowania pewnych kontaktów, dbania o relacje. Pisze też, przywołuje Pascala, który w swoich myślach napisał takie zdanie, które mimo upływu czasu kompletnie nie straciło nic ze swojej aktualności. Nic nie jest dla człowieka tak nieznośne, jak stan, jak stan, gdy brak mu zadań i celów. Stąd to stworzenie sobie takiej rutyny, wyznaczanie nawet drobnych zadań do zrealizowania jest szalenie ważne w takiej higienie życia, bo tej higienie życia psychicznego też Frankl w bardzo ciekawy sposób opowiada. Takie zagadnienie, które też zwróciło moją uwagę, opisywał je w latach pięćdziesiątych, pisał o tym, że paradoksalnie poziom na przykład nerwic wcale nie wykazywał jakiejś zwiększonej częstotliwości w czasach takich mocno kryzysowych, wojny, wielkie kryzysy gospodarcze, tylko pisał o tym, że ten moment często, kiedy zostajemy odciążeni, zwolnieni od jakiegoś długotrwałego ciężaru psychicznego, on jest niebezpieczny. Kiedy po jakimś długim czasie napięcia, które trwa miesiące, czasem nawet lata, przychodzi taki czas, wydawałoby się już spokoju, to wtedy dopada ludzi bardzo często kryzys psychiczny, taki efekt przeciążenia, on to nawet porównuje trochę do choroby dekompresyjnej, kiedy nurek zbyt szybko się wynurzy z wody.
Przypominam, że te wykłady, które znajdziecie w książce Psychoterapia na co dzień, odnoszą się do lat pięćdziesiątych i już wtedy, co ciekawe, Viktor Frankl pisał o czymś, co nazywał chorobą menadżerów, czyli pisał o ludziach chorujących ze względu na zbyt duże napięcie, w którym na co dzień funkcjonowali. Myślę o ogromnym poziomie stresu, konieczności podejmowania szybkich decyzji, reagowania na zmianę sytuacji. Ta choroba menadżerów, myślę, że jest cały czas niestety obecna, a ten czas przebodźcowania, w którym funkcjonujemy, na pewno nie sprzyja temu, żeby ludzie mieli czas wyhamować i poszukać tego własnego sensu. Zresztą Frankl w bardzo ciekawy sposób pisze o tym, że kiedy mierzymy się z tą pustką egzystencjalną, to często tak bardzo boimy się spotkać z tym, co mamy w środku, że uciekamy w ten zgiełk, w przebodźcowanie, w pracoholizm. I jest również w tych wykładach temat, który zawsze jest mi bliski, czyli temat psychosomatyki. Viktor Frankl opowiada, jak bardzo ta nasza głowa jest połączona z ciałem. Ja lubię powtarzać, że jesteśmy ucieleśnioną obecnością, no bo przecież, nie wiem, nie byłoby stresu, gdyby nie ściśnięty żołądek, głos, który nam się nagle zaczyna wahać, drżeć. I o tej psychosomatyce również Viktor Frankl opowiada. I zostało też we mnie takie zdanie, kiedy on mówi o tym, że lekarz psychiatra oczywiście występuje jako lekarz, dysponuje wiedzą medyczną, którą przekazuje pacjentowi, ale też w wielu sytuacjach musi być po prostu człowiekiem, czyli przekazuje diagnozę, często bardzo trudną diagnozę. Mówi o, o tym, w jaki sposób można się z danym tematem mierzyć, ale też wchodzi w taką rolę po prostu ludzką, czyli stara się towarzyszyć, dawać człowiekowi empatię, że jest to równie ważne przy leczeniu. Przywołuję zresztą takie słowa, które pojawiły się nad bramą Szpitala Ogólnego w Wiedniu. Nie tylko leczenie, ale też pocieszenie. A książkę Psychoterapia na co dzień, ostatni rozdział, zamyka taki wykład, który Viktor Frankl wygłosił na otwarcie Tygodnia Książki w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku w Wiedniu. I tutaj między innymi podejmuje temat biblioterapii, czyli coś, co jest mi szalenie bliskie, bo naprawdę myślę, że w wielu sytuacjach książka, audycja radiowa mogą być takim momentem, w którym odnajdujemy jakąś wspólnotę doświadczeń, czyli dowiadujemy się, że takie kryzysy jak my przeżywa czy przeżywało wiele osób, osób, które wyszły na prostą i właśnie w tej wspólnej historii jest jakaś nadzieja, że nawet jeżeli jesteśmy w takiej mentalnej zimie, jesieni, najgorszym listopadzie, to ta świadomość, że ta wiosna nadejdzie, że są historie osób, które też były w strasznie mrocznym czasie, ale wyszły na prostą, to jest coś, co najzwyczajniej w świecie daje człowiekowi nadzieję. Psychoterapia na co dzień, wykłady radiowe z lat pięćdziesiątych Viktora Frankla.
Zostawiam Państwu kolejną książkę do czytania. Życzę bardzo udanego Sylwestra, no i przede wszystkim pięknej codzienności z całą masą książek i mam nadzieję, że w tej codzienności w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będziemy sobie nawzajem towarzyszyć. I jeszcze niespodzianka, niespodzianka od wydawnictwa P W N do końca stycznia w księgarni P W N na hasło Weronika macie dwudziestoośmioprocentową zniżkę i to jest zniżka, która dotyczy całej oferty książkowej wydawnictwa P W N z wyłączeniem tych książek, które już znalazły się na stronie w jakichś innych ofertach specjalnych. Wspaniałego dnia i do zobaczenia.